Witam Państwa 9 dnia lutego i zapraszam na informacje. Wałbrzyszanie w obronie szkół to nowo powstałe stowarzyszenie, które zamierza walczyć o likwidowane placówki oświatowe w Wałbrzychu. Zamierza też doprowadzić do odwołania Wałbrzyskiej Rady Miejskiej w referendum.
Rodzice i nauczyciele z placówek edukacyjnych wyznaczonych do zamknięcia powołali stowarzyszenie Wałbrzyszanie w obronie szkół. Organizacja pomaga w zbieraniu podpisów pod referendum w sprawie odwołania Rady Miejskiej oraz powstrzymania procesu likwidacji podstawówek i gimnazjum.
Dzielnice, w których zaplanowano likwidację szkół, zostają pozbawione jedynych centrów kultury, jakimi są szkoły. Mieszkańcom tych dzielnic nie proponuje się nic w zamian. Miasto w wolnym tempie amputuje te dzielnice poprzez skrajną ich alienację.
Obrońcy placówek pomimo rozpoczęcia procesu likwidacyjnego nie składają broni. Muszą zebrać prawie 10 tysięcy podpisów, by mieć podstawę do zwołania referendum. Zarzekają się, że zrobią to w czasie krótszym niż ustawowe 60 dni. By jednak głosowanie w sprawie powstrzymania likwidacji było ważne, do urn musi udać się około 30 tysięcy mieszkańców Wałbrzycha.
Liczymy, że tutaj przy tym, jak obserwujemy ten cały ruch, pospolite ruszenie, że tak powiem, jak rozmawiamy z obcymi ludźmi na ulicy, mnóstwo osób się chce podpisywać i też nasza akcja nie jest skierowana tylko po to, żeby te podpisy uzyskać, tylko właśnie tłumaczymy ludziom, prosimy osoby, które się podpisują, o uczestnictwo w tym referendum.
Stowarzyszenie zwróciło się również do różnych organizacji o pomoc w zbieraniu podpisów oraz promowaniu ich działania. Do tej pory Rada Miejska podjęła jedynie uchwały intencyjne rozpoczynające proces zamykania placówek. Nad likwidacją konkretnych szkół głosowanie ma się dopiero odbyć. Obrońcy zapowiadają jednak, że przyszła decyzja Rady nie zmieni podjęcia przez stowarzyszenia inicjatywy referendalnej.
Walczymy o wszystkie szkoły, nie tylko o jedną szkołę. Ja tu chciałbym zdementować pewne rzeczy, że nawet gdyby 31 była uratowana, ten proces jest już wdrożony. My integrujemy się ze wszystkimi szkołami i nie mamy zamiaru odwoływać swoich decyzji, które zostały tutaj wcześniej Państwu przedstawione.
Rodzice dzieci likwidowanych wałbrzyskich szkół żądają sprostowania wypowiedzi radnych Torbusa i Szpura. Radni na antenie telewizji Twoja mówili, że wójt Walimia nie partycypuje w kosztach ponoszonych przez szkołę podstawową nr 31, w której uczą się dzieci z Dziećmorowic. Jednak jak się okazuje, wójt Hausman przekazuje do gminy Wałbrzych subwencję w całości. Połączone Komitety Szkół w Wałbrzychu domagają się sprostowania i przeprosin od radnych Rady Miejskiej, którzy głosując za likwidacją szkół określili powody swoich decyzji, a zwłaszcza w stosunku do szkoły podstawowej nr 31.
Oczywiście to, co przedstawili radni w materiałach, jest kompletną nieprawdą. Tutaj te argumenty są sfałszowane, przekłamane. Nie wiem, czy na podstawie tych argumentów radni podjęli decyzję o likwidacji naszej szkoły. Natomiast wiemy w tej chwili po rozmowie z wójtem Walimia, po zobaczeniu na własne oczy umowy między gminą Walim a gminą Wałbrzych, Na mocy której to gmina Walim finansuje dzieci, naukę dzieci w naszej szkole, przekazuje całą subwencję, 100% subwencję, bo takie zarzuty też były w rozmowach indywidualnych ze szkołami, że subwencja jest przekazywana, ale nie w całości. Natomiast no, wójt gminy Walim określił jednoznacznie, że cała subwencja idzie za dziećmi. Także zgodnie z tą umową wójt finansuje, organizuje naukę dzieci w naszej szkole. Także dokładnie odwrotnie jest niż przedstawiają to radni Paweł Szpur i Artur Torbus.
Radni Szpur i Torbus na nasze pytanie, dlaczego zagłosowali za likwidacją szkoły nr 31, odpowiedzieli tak.
Wójt gminy Walim powiedział, że nie będzie ponosił kosztów partycypacji w chodzeniu dzieci do tej szkoły, więc de facto mieszkańcy gminy Wałbrzych dopłacają do dzieci z gminy Walim. Jest to bardzo ładne, ale nie w interesie gminy Wałbrzych.
To był problem gminy Walim, która nie chciała współfinansować tej szkoły i to był największy problem.
Z kolei na te wypowiedzi zareagował wójt gminy Walim Adam Hausman.
Ja do tej pory powstrzymywałem się w każdej sprawie, która była przeciwko nam wytaczana, a było przecież parę razy było poruszone, że to jest wina gminy Walim. Proszę Państwa, nie. Całą subwencję, i to stanowczo mówię, bierze dzisiaj Wałbrzych. To my jako gmina Walim dokładamy 60 tysięcy złotych rocznie na dowóz.
Rodzice dzieci i nauczyciele ze szkoły nr 31 postanowili wystosować odezwę do radnych, którzy w taki sposób się wypowiedzieli, ponieważ uznali ich wypowiedzi za skandaliczne i nieprawdziwe.
Zostały złożone dwa pisma w ratuszu w Urzędzie Miasta do obu radnych z prośbą, domagamy się wręcz sprostowania i przeprosin nas i wójta Walimia w tej kwestii. I tutaj zaznaczamy, że użyjemy wszelkich możliwych środków prawnych w przypadku niespełnienia naszych oczekiwań w tej kwestii. Jesteśmy w kontakcie z prawnikiem, który nas wspiera od początku też naszej drogi, także w tej kwestii też mamy u niego wsparcie.
Jakkolwiek by się teraz nie tłumaczyli radni Torbus i Szpur, to nagrane wypowiedzi mogą świadczyć o dezinformacji wśród radnych. Zatem jaką wiedzą dysponowali radni podczas głosowania, podejmując decyzję o zamiarze likwidacji szkół? Mirosław Lubiński, niczym syn marnotrawny, powrócił do SLD. Ten spektakularny comeback ma przywrócić blask Wałbrzyskiemu Sojuszowi, a sam Lubiński z pewnością z czasem stanie się jednym z liderów tej partii. Mówiło się o tym od dawna i teraz stało się faktem. Po tym jak doszło do rozwodu pomiędzy Mirosławem Lubińskim a Sojuszem Lewicy Demokratycznej, Lubiński znalazł sobie nową partnerkę, którą została Socjaldemokracja Polska. Później po raz kolejny nastąpił rozwód, a Lubiński związał się z kolejną partnerką, którą została Wałbrzyska Wspólnota Samorządowa. Minęło niespełna 3 lata i Lubiński postanowił niczym syn marnotrawny wrócić do pierwszej partnerki, czyli SLD.
Mirosław Lubiński złożył deklarację przystąpienia w szeregi Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Wałbrzychu. Ja tą deklarację przyjąłem, przedstawię ją dzisiaj Radzie Powiatowej i wyrażam zadowolenie z powrotu Mirka. Uważam, że jest to człowiek wartościowy dla Lewicy, będzie dla nas wartością dodaną. Myślę, że wspólnie po wielu rozmowach, które odbyliśmy, Wiemy i wychodzimy z założenia, że przede wszystkim patrzymy na sprawy, które nas łączą, nie na to, co kiedyś nas dzieliło. Stawiamy dzisiaj grubą kreskę nad tym wszystkim. W dniu dzisiejszym patrzymy w przyszłość, ponieważ w dalszym ciągu łączy nas to, co lewicowe, łączą nas wartości lewicowe. Nie mamy zamiaru od tych wartości odchodzić i myślę, że dzisiaj jest czas, że należy szukać wspólnych pomysłów, wspólnych planów i projektów i realizować je wspólnie.
Kilka miesięcy rozmawialiśmy na temat mojego powrotu do SLD. Wiadomo jest, że wywodzę się z Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Wypełniałem mandat senatora jako senator, początkowo jako senator Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Potem wstąpiłem do Socjaldemokracji Polskiej, partii również lewicowej. I teraz historia zatoczyła koło i wróciłem do SLD, wracam do SLD, ponieważ uważam, że w tej chwili jest czas na łączenie ludzi, którzy mają poglądy lewicowe. Nikt mi nie może w tej chwili posądzić o koniunkturalność w postępowaniu, ponieważ teraz jest trudny czas dla lewicy, zarówno w Wałbrzychu, jak i w kraju. Lewica w tej chwili jest bardzo osłabiona. W Wałbrzychu wskutek właśnie wejścia w taką właśnie nieformalną koalicję z prezydentem, radni Sojuszu Lewicy Demokratycznej stali się de facto uczestnikami koalicji. Co za tym idzie, ponoszą odpowiedzialność za decyzje, które są według mnie przeciwko społeczeństwu, przeciwko ludziom, są za likwidacją szkół.
Lubiński zrezygnował z przewodniczenia w WWS-ie, które po nim objęła Alicja Rosiak. Nowy członek SLD nie zamierza jednak rozstawać się z ugrupowaniem, które współtworzył. Zapowiada, że będzie nadal żył w konkubinacie z WWS-em.
Ja złożyłem już rezygnację z szefostwa w Wałbrzyskiej Wspólnocie Samorządowej. W sposób naturalny moją funkcję przejęła szefowa klubu radnych WWS-u, pani Alicja Rosiak. I ona jest w tej chwili szefową WWS-u. Do czasu, kiedy nie wyjaśni się sytuacja z klubem radnych SLD i nie zapadną decyzje zarówno Rady Powiatowej SLD w stosunku do klubu SLD w mieście, jak i również decyzje Sądu Koleżeńskiego, będę, to znaczy pozostaję jako radny WWS-u, znaczy jakby będę w tym klubie, ale oczywiście oddaję się do dyspozycji Rady Powiatowej, jeżeli decyzja będzie brzmiała, że mam być radnym niezależnym SLD, to taką decyzję wykonam. To jest już jakby do ustalenia między nami, jak będzie lepiej z punktu widzenia interesu partii, o tym będziemy rozmawiać.
Do tej pory przedstawicielami Sojuszu w Radzie Miejskiej było 6 radnych. Aktualnie jednak pozostało ich jeszcze tylko troje, ale to też tylko kwestia czasu.
Z lewicą mają coraz mniej bądź już w ogóle nie mają nic wspólnego.
Te osoby nie znajdą miejsca na listach Sojuszu Lewicy Demokratycznej w wypadku rozwiązania Rady Miejskiej i rozpisania wyborów uzupełniających. Myślę, że będziemy budowali nowe listy. Myślę, że też będziemy je weryfikowali pod kątem wartości osób. Myślę, że liderów nam nie brakuje i listy będą na tyle mocne, że powalczymy o mocną, silną reprezentację w Radzie Miejskiej Wałbrzycha.
Ponieważ również w stosunku do tych radnych mają zostać wyciągnięte konsekwencje odnośnie głosowania za likwidacją szkół w Wałbrzychu.
Sąd koleżeński podejmie decyzję co do troje radnych, którzy jeszcze pozostają w szeregach SLD, o relegowaniu ich z członków Sojuszu Lewicy, spośród członków Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Okaże się tak, że Mirek Lubiński będzie jedynym radnym Sojuszu w Radzie Miejskiej Wałbrzycha. Niemniej jednak ja, poprzedni zarząd SLD, co wyraził tymi uchwałami o skierowaniu wniosków do sądów, do sądu koleżeńskiego, że przede wszystkim powinniśmy stawiać na jakość radnych, bo nie zawsze ilość ma odzwierciedlenie w tym, czego chcą wyborcy i nie zawsze ilość odzwierciedla dążenie do poprawy losu mieszkańców. Uważamy, że programy wyborcze można realizować tylko przez radnych, którzy stanowią o jakości i o wartości, a nie o liczebności. Liczebność jest potrzebna przy głosowaniu, mówi o tym matematyka, ale uważam, że jeden radny bardziej wartościowy może zrobić więcej w Radzie niż kilkoro osób bezwartościowych.
Teoretycznie jeszcze niezagrożony jest wieloletni działacz SLD i obecny zastępca prezydenta Wałbrzycha Zygmunt Nowaczyk. Jednak już wiadomo, że władze SLD nie chcą w swoich szeregach również Nowaczyka.
Nowy zarząd już będzie zajmował się jak gdyby problemem pana Zygmunta Nowaczyka. Ja od siebie mogę powiedzieć, że jako szef Sojuszu w Wałbrzychu będę rekomendował konsekwencje w stosunku do pana Zygmunta Nowaczyka, czyli również skierowanie w stosunku do niego wniosku do sądu koleżeńskiego o usunięcie go z szeregów SLD.
Tymczasem Lubiński najprawdopodobniej na kolejnej sesji Rady Miejskiej będzie reprezentował szyld SLD, ale też i WWS. Póki co Mirosław Lubiński nie chce potwierdzać, czy będzie zakładał w Radzie Miejskiej klub SLD.
Nie ma absolutnie żadnych przymiarek do tworzenia jakiegoś nowego klubu Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Sytuacja jest taka, że z 6 radnych Sojuszu 3 złożyło deklarację wystąpienia z Sojuszu, ale też i po tym fakcie, jak cała szóstka została skierowana przez władze partii do sądu partyjnego z wnioskiem o wykluczenie. Pozostało jeszcze formalnie 3, którzy, tak jak powiedziałem przed chwilą, będą mieli sprawy w sądzie partyjnym o wykluczenie z partii.
Myślę, że dopóki ta sytuacja nie zakończy się przed sądem partyjnym i dopóki Rada Powiatowa nie podejmie decyzji w stosunku do klubu radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej, trudno wyrokować, kto tak naprawdę zostanie oprócz mnie radnym Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dlatego mówienie o tym, że powstanie jakiś klub radnych SLD nowy, jest przedwczesne. Poczekajmy na decyzję sądu i Rady Powiatowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Jakby na to nie patrzeć, to w Radzie Miejskiej następują drastyczne przetasowania, przynajmniej jeśli chodzi o przynależność klubową.
Nie są istotne te inne kluby, bo tutaj przebiega zasadnicza linia podziału na tych, którzy wspierają prezydenta w każdym pomyśle i na tych, którzy w części pomysłu prezydenta i to coraz w większej części są przeciwni.
Wydaje się, że dotąd używane nazwy klubów przestały obowiązywać, a nieoficjalne dotąd obozy dzielą się na przeciwników i zwolenników Romana Szełemeja. Sąd Rejonowy w Wałbrzychu wydał nareszcie wyrok w sprawie z powództwa byłego prezydenta Wałbrzycha Piotra Kruczkowskiego przeciwko radnym WWS i dwóm dziś niezrzeszonym, nakazując przeproszenie Kruczkowskiego i wpłacenie przez przegranych określonych kwot na rzecz Wałbrzyskiego Hospicjum. Rozprawa sądowa, która ciągnęła się miesiącami pomiędzy byłym prezydentem Wałbrzycha Piotrem Kruczkowskim a radnymi Wałbrzyskiej Wspólnoty Samorządowej, w pierwszej instancji dobiegła końca. Zarówno jedna, jak i druga strona była pewna swoich racji i jednocześnie finalnego wygrania sprawy słynnych już zeszytów, które radni wystawili na stołach podczas obrad sesji Rady Miejskiej tuż po wyborach samorządowych w 2010 roku.
Orzeka co następuje. Postępowanie karne przeciwko Andrzejowi Mielczarkowi, Ryszardowi Nowakowi, Sylwestrowi Bernatowiczowi, Mirosławowi Lubińskiemu, Marcinowi Mrozowi, Alicji Rosiak i Pawłowi Szpurowi o to, że w dniu 14 grudnia 2010 w Wałbrzychu podczas sesji Rady Miejskiej Wałbrzycha, działając wspólnie i w porozumieniu za pomocą środków masowego komunikowania w postaci mediów, ustawili każdy przed sobą bruliony formatu A4 z okładką, na której na białym tle znajdował się napis drukowanymi literami czarną czcionką o treści: jak kupując głosy i korumpując polityków zostać prezydentem Wałbrzycha, rozmowy eksperckie z Piotrem Kruczkowskim, tym samym pomawiając Piotra Kruczkowskiego o takie postępowanie, które mogło go narazić w opinii publicznej na utratę zaufania niezbędnego dla pełnionej funkcji prezydenta miasta Wałbrzycha, jak i polityka poprzez środki masowego komunikowania w postaci prasy i telewizji, to jest o czyn z artykułu 212 paragraf 1 i 2 KK i na podstawie artykułu 66 paragraf 1 KK i 67 paragraf 1 KK warunkowo umarza na okresy próby wynoszące po jednym roku wobec każdego z nich. Na podstawie artykułu 212 paragraf 3 KK orzeka nawiązki na rzecz Stowarzyszenia Opieki Paliatywnej w Wałbrzychu od Andrzeja Mielczarka w kwocie 2000 zł, Ryszarda Nowaka w kwocie 1000 zł, Sylwestra Bernatowicza w kwocie 2000 zł, Mirosława Lubińskiego w kwocie 2000 zł, Marcina Mroza w kwocie 1000 zł, Alicji Rosiak w kwocie 1500 zł i Pawła Szpura w kwocie 1000 zł.
Kruczkowski tuż po wyjściu z sali sądowej nie ukrywał swojego zadowolenia z werdyktu Sądu Rejonowego w Wałbrzychu.
Ten wyrok na pewno jest dla mnie zadowalający. On stanowi taką rekompensatę moralną dla mnie, dla mojej rodziny.
Ale on również jednoznacznie pokazuje, że działania pana Lubińskiego, pani Rosiak, całej grupy radnych w ubiegłorocznych wyborach samorządowych to była bardzo brudna, bardzo brutalna gra polityczna, której celem było zdobycie stanowiska prezydenta miasta Wałbrzycha.
Z kolei radni WWS-u, którzy znaleźli się na przegranej pozycji, zapowiadają, że to jeszcze nie koniec, ponieważ najprawdopodobniej będą składać odwołanie od wyroku.
Tak, po wysłuchaniu dzisiejszego ustnego uzasadnienia wystąpimy o uzasadnienie pisemne. Będziemy się odwoływać do Sądu Okręgowego. Ja osobiście nie zgadzam się z tym, żeby poprzez tego typu, że tak powiem, informacje czy pytanie, które postawiliśmy na sesji grudniowej, prezydent Kruczkowski utracił zaufanie publiczne do pełnienia funkcji. Jak wiemy, niestety zakończył pełnienie swojej funkcji w wyniku wyroku Sądu Najwyższego, a wałbrzyszanie sami muszą ocenić, czy mają do niego zaufanie, czy nie mają i dlaczego je utracili. Ja myślę, że powodem tego na pewno nie były te bruliony i dlatego będzie to odwołanie.
Sąd póki co nakazał radnym przeprosić Kruczkowskiego w mediach oraz na najbliższej sesji Rady Miejskiej wygłosić określoną sentencję.
Na podstawie artykułu 67 paragraf 3 KK. Zobowiązuje Andrzeja Mielczarka, Ryszarda Nowaka, Sylwestra Bernatowicza, Mirosława Lubińskiego, Marcina Mroza, Alicję Rosiak i Pawła Szpura do przeproszenia pokrzywdzonego Piotra Kruczkowskiego poprzez zamieszczenie tekstu o treści. Przepraszamy Piotra Kruczkowskiego za podniesienie pod jego adresem niepolegającego na prawdzie zarzutu, że został prezydentem miasta Wałbrzycha, kupując głosy i korumpując polityków, czym naruszyliśmy jego dobre imię w gazetach. Tygodnik Wałbrzyski, Gazeta Wyborcza Wrocław, na trzeciej stronie redakcyjnej czcionka rozmiar 20, czarna na białym tle. W terminie miesiąca od daty uprawomocnienia się wyroku oraz wygłoszenie powyższych przeprosin na pierwszej sesji Rady Miejskiej Miasta Wałbrzycha po uprawomocnieniu się wyroku, po uprzednim zawiadomieniu telewizji lokalnych kablowych TV Dami, TV Twoja i TV Wałbrzych oraz portali internetowych www.walbrzyszek.com, www.walbrzych24.com, www.walbrzychfakty.pl, www.tw-24.pl i www.wiadomościwalbrzyskie.pl na piśmie, iż taki fakt będzie miał miejsce ze wskazaniem daty sesji. I po ostatnie wymierza Andrzejowi Mielczarkowi, Ryszardowi Nowakowi, Sylwestrowi Bernatowiczowi, Mirosławowi Lubińskiemu, Marcinowi Mrozowi, Alicji Rosiak i Pawłowi Szpurowi opłaty w wysokości po 100 zł od każdego z nich.
Kruczkowski wnioskował o znacznie więcej niż uznał sąd. Radni oprócz przeprosin według decyzji wyroku będą musieli wpłacić kwoty od 1000 do 2000 zł na konto Wałbrzyskiego Hospicjum.
Ja wnioskowałem jeszcze o zamieszczenie przeprosin między innymi w Telewizji Polskiej, w innych mediach, natomiast sąd uznał, i pewnie słusznie, że koszty takich przeprosin w tych ogólnopolskich mediach stanowiłyby karę dodatkową, a więc sąd Zarządził przeproszenie w dwóch gazetach, w Gazecie Wyborczej, w Tygodniku Wałbrzyskim, na wałbrzyskich portalach i wałbrzyskich telewizjach kablowych.
Nie wszyscy radni zostali jednak potraktowani równo. Jedni muszą zapłacić 1000, inni 1500, a pozostali po 2000 zł. Dodatkowo każdy z nich został obciążony kwotą 100 zł na rzecz sądu.
Jeśli chodzi o nawiązkę, którą dzisiaj sąd nam nakazał wpłacić na rzecz hospicjum, ona przede wszystkim była oszacowana, tak myślę, w związku z zapoznaniem się ze stanem majątkowym każdego z nas z osobna i sąd uznał, że nie wszyscy mamy płacić w jednakowej kwocie, jedni mają zapłacić więcej, a drudzy mniej. Oczywiście jest to wyrok nieprawomocny, jeśli chodzi o te kwoty. Co do tego nie mam żadnych uwag. Gdyby wyrok był prawomocny, oczywiście wpłacone by zostały na rzecz właśnie hospicjum. Najbardziej boli nas to, że sąd nakazał nam przeprosić Piotra Kruczkowskiego. Tak naprawdę uważam, że nie naruszyliśmy jego ani dóbr, ani nie zsławiliśmy, bo czas, historia pokazała, w którym miejscu dzisiaj jesteśmy od właściwie półtora roku, gdzie jesteśmy i jak sprawa wygląda.
O tym, czy wszyscy radni zgodzą się z wyrokiem, czy też złożą odwołanie do wyższej instancji, jak zwykle pokaże czas.
Katarzyna Izabela Mrzygłocka zorganizowała spotkanie towarzyskie z wałbrzyskimi dziennikarzami. Posłanka, która na co dzień przebywa w Warszawie, wręczyła również podziękowania osobom związanym z mediami. Spotkanie przy kawie było okazją do rozmowy zarówno o lokalnych, jak i krajowych problemach. W mniej oficjalnej formie posłanka przedstawiła również efekty swojej pracy w Sejmie. Katarzyna Izabela Mrzygłocka, która uzyskała największą ilość głosów podczas ostatnich wyborów, podziękowała również przedstawicielom wałbrzyskich redakcji.
Myślę, że taka chwila, gdzie możemy rozmawiać o innych sprawach, nie o typowej polityce, nie o bardzo poważnych sprawach, tylko właśnie tak trochę bardziej na luzie, trochę porozmawiać o plotkach z Warszawy, jest chyba taką fajną chwilą.
Już od 5 lat w Wałbrzychu działa hospicjum imienia Jana Pawła II. Placówka prowadzona przez Polskie Towarzystwo Opieki Paliatywnej pomogła w tym czasie ponad 1100 pacjentom w terminalnych stanach choroby. Wałbrzyskie hospicjum to druga tego typu placówka działająca w województwie dolnośląskim. Oficjalnego otwarcia dokonano w drugą rocznicę śmierci polskiego papieża Jana Pawła II. Od tego momentu hospicjum systematycznie się rozwija, angażując się w wiele inicjatyw w mieście, zdobywając nagrody, pozyskując dodatkowe środki finansowe oraz zwiększając ilość miejsc w placówce. W tej chwili jest w stanie przyjąć i opiekować się 12 pacjentami naraz. W stacjonarnym hospicjum pracują również wałbrzyscy wolontariusze. Narodowy Fundusz Zdrowia jest w stanie pokryć jedynie 50 do 80% kosztów opieki nad pacjentami. Hospicjum jak co roku prosi zatem o przekazanie 1% odpisu od podatku. Fundusze zdobyte w ten sposób pozwalają na funkcjonowanie w mieście tak potrzebnej placówki.
To już wszystko, co na dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.